Strażaki tam przyjechały. Może będą handlować czymś. Panią nie, tam jest dalej. Ładny uśmiech, proszę. Są zaprzyjaźnione osoby, które artykułami spożywczymi, że tak powiem, czy wyroby, kiełbasy, etc. i słodycze zajmują się.
The Bluetooth device is connected successfully.
Trochę się ruszyło, no zobaczymy, jak to będzie, bo tak jak na razie do tej pory to było bardzo kiepsko. No, tu na końcu to widać, że tak jakby nic się nie działo kompletnie. Przejdę się kawałkiem tutaj, żebyście mogli, bo też muszę uważać, bo ludzie nie chcą, bo to RODO tak zwane cały czas głupieją z tym. Tylko do Polski przyjechać i kupować starocie. Wezwanie zrobię. Wezwanie na komendę. Przyślę. RODO mi zapewnia to, że nie mogę pańskiej buzi, a resztę mogę robić, co mi się żywnie podoba. Bez niczyjej zgody. O, jaki fajny autobus. I do Londynu możemy jechać nim. No to szkoła jest podstawowa. Na razie.